Środowisko sinologiczne osób znających język chiński jest mikroskopijne. Przenoszenie kalek z naszej kultury, cywilizacji na to, co się dzieje w Chinach, to jest zupełnie coś innego. Amerykanie są mniej inteligentni niż jeszcze mi się wydawało. Nie łączą faktów. To są ludzie, którzy są bardzo mocno ograniczeni, jeżeli chodzi o zdolności intelektualne. Sposób wypłat tygodniowy lub dwutygodniowy, to ci ludzie przecież by nie przeżyli, oni by umarli z głodu. I tak, i tak musisz zacząć od sprzątania albo od budowy, bo taki jest cykl życia emigranta w Stanach Zjednoczonych. Cześć, witajcie. Postanowiłem wrócić wcześniej ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ wybieram się do Chin. Do Chin, do których już się wybieram od kilku lat, dlatego że no niestety nie było możliwości wjazdu, więc wybrałem Stany Zjednoczone, ale o tym już mówiłem. Wróciłem wcześniej, głównie właśnie ze względu na Chiny, ale też inne rzeczy związane z mentalnością w Stanach Zjednoczonych, z podejściem Amerykanów do wielu różnych spraw. Także do tego, że no w Stanach Zjednoczonych ogólnie panuje średniowiecze, jeżeli chodzi o na przykład system bankowy. W ogóle Stany Zjednoczone nie są wcale nowoczesnym krajem, wbrew pozorom. Miałem tak usystematyzować powody, dla których wcześniej wyjechałem ze Stanów Zjednoczonych. No i właśnie w tym odcinku się na tym skupię, w tym programie, a także opowiem trochę o tym, jak przygotowuję się do wyjazdu do Chin. Stany Zjednoczone są krajem, który no niestety ma coś takiego, że ludzie tam żyjący są, no można powiedzieć, oszukują systemowo. To znaczy uśmiech szeroki, super, pomogę ci w ogóle, tak, już masz pracę i tak dalej, a potem jednak nie. A ja jestem prostym człowiekiem, mówię, jest tak czy siak. No i ja ci ludzie, o nie, jest wspaniale i w ogóle i nie wiadomo co jeszcze. No i tak zaczęło się sporo problemów związanych z komunikacją z ludźmi, z ofertami pracy. No i można powiedzieć, że bardzo ciężko jest rzeczywiście dobrnąć do konkretów z ludźmi, którzy są tacy, niektórzy mówią słodko pierdzący, że o tak, super, jesteś świetny, ojej i tak dalej. Jeżeli ktoś nie chce mnie zatrudnić albo chce mnie zatrudnić, to powinien powiedzieć wprost, tak czy siak i tak dalej. Jednak tam to jest bardzo dziwne, tak? Potrafisz czekać na to, żeby na przykład, a już wiesz, że pójdziesz do pracy, bo ktoś ci mówi wprost praktycznie, że tak, jesteś idealny na to miejsce, a potem się okazuje, że jednak nie pójdziesz, musisz szukać innej pracy i tak dalej. No takich pierdołowatych sytuacji spotkało mnie wiele, które utwierdziły mnie tylko w przekonaniu, że Stany Zjednoczone mają rynek właśnie takiej pracy, a także podejście do człowieka, który no nie sprzyja, no to jest taki toksyczny trochę. Wydaje się, że jest tak, a jest zupełnie inaczej. I nigdy nie wiesz, co po tych ludziach możesz się spodziewać. Amerykanie są mniej inteligentni niż jeszcze mi się wydawało, a to naprawdę i tak jest godne podziwu, że wiele osób, które ma naprawdę dobre wykształcenie, no nie ma podstawowej wiedzy, to jedno, to akurat jest wiedza, natomiast nie łączą faktów. To są ludzie, którzy są bardzo mocno ograniczeni, jeżeli chodzi o zdolności intelektualne. Wiadomo, wszędzie się znajdą wyjątki, ale no, I rozmawiałem z, nie wiem, może z setką Amerykanów przez cały pobyt w Stanach Zjednoczonych. No i uważam, że kurczę, no nie wiem, w jakim kraju ludzie są mniej inteligentni niż tam. No po prostu nie wiem. Ludzie, z którymi też rozmawiałem i tam byli, ale nie mieszkają, też tak uważają, że Amerykanie nie są inteligentni. Nie wiem, może jakieś badania powinno się przeprowadzić. No, IQ, z tego co wiem, mają w miarę tak jak my, ale nie wydaje mi się, że tyczyłoby się to na przykład kwestii związanych z życiem. No bo jednak gdyby Amerykanom odebrać sposób wypłat tygodniowy lub dwutygodniowy, to ci ludzie przecież by nie przeżyli, oni by umarli z głodu. To są ludzie bardzo nieprzedsiębiorczy, jeżeli chodzi o przeciętnych ludzi. W ogóle ten system tam, kurczę, jest tak dziwny, tak inny od naszego. Ta gospodarka opiera się zupełnie na czym innym niż u nas. Wygląda na to, że znaczy w ogóle ten kraj jest w systemie bankowym na przykład, no daleko, daleko, daleko za nami, a co dopiero za Chinami. Tam dalej są te czeki, długo się czeka na przelewy, nawet 4 dni. Na zaksięgowanie swojej własnej wpłaty na konto się czeka kilka dni. No i wiele, wiele takich innych rzeczy, które są idiotyczne. Płacisz cały czas jakieś prowizje za rzeczy, które u nas w Polsce są za darmo. Za otwarcie konta nawet płacisz w wielu bankach jakieś kwoty rzędu kilkunastu dolarów. Więc ten kraj w ogóle mi się nie spodobał do życia, tak? Ja już byłem w Stanach Zjednoczonych wcześniej, to jest mój drugi wyjazd, ale nie podoba mi się tam nic, tak? Mógłbym zostać dłużej, zarobić więcej pieniędzy, ale to nie o to nawet chodzi, bo po prostu nie ma co się męczyć. Taka jest mentalność tam zupełnie no, obca nam. Poza tym Polacy, kurczę, no, ile razy się naciąłem tam na Polaków, to nawet nie zliczę. Niestety potwierdziła się reguła, że Polak za granicą jest jeszcze gorszy niż tutaj i ubolewam, bo powinniśmy sobie pomagać, jak wiele innych nacji sobie pomaga, a my, no niestety, tego nie robimy. Trudno. Tak to wygląda w tej kwestii. Jeżeli chodzi o drogi, jeżeli chodzi o w ogóle infrastrukturę, no to nic się tam nie zmieniło, od kiedy ostatnio byłem 11 lat temu. No, większe dziury nawet są w Chicago, to jest okropne, możecie to obejrzeć na innych nagraniach, które tam robiłem. Moim zdaniem po prostu Stany Zjednoczone, no jeżeli ktoś wyobraża sobie, że niesamowicie tam wygląda życie, no być może na Manhattanie, tak, jak masz dobrą pracę, to musi być świetnie, ale ogólnie nie jest to dobry kraj do życia. A jeszcze Polacy uważają, że jak przyjeżdżasz tam, to nieważne jakie masz wykształcenie, możesz być profesorem, możesz wykładać jakiekolwiek przedmioty i tak, i tak musisz zacząć od sprzątania albo od budowy, bo taki jest cykl życia emigranta w Stanach Zjednoczonych, Polaka, tak? Bo to musisz, jak nie, to To za szybko chcesz tam się wzbogacić. No to jest śmieszne również ze względu właśnie na takie podejście. No i co jeszcze? No w ogóle tak jest, jakby to powiedzieć, zachwyt Polaków nad Stanami Zjednoczonymi. To jest jakiś absurd. Ten kraj jest śmieszny. Ten kraj dąży do upadku, jest tam niebezpiecznie, ciągle są jakieś strzelaniny. Znowu była jakaś strzelanina obok miejsca, w którym mieszkałem, a ono jest określane jako bezpieczne. Mentalność też Polaków tam jest dziwna, bo jak rozmawiałem na temat tych miejsc, do których się nie jeździ, to mówili, no tak, tam się nie jeździ. Mówię, no dobra, ale w ogóle tu jest bezpiecznie? No jest bezpiecznie. Mówię, no dobra, ale są tu miejsca, do których się nie jeździ. No tak, tam się nie jeździ. Mówię, przecież w normalnym kraju powinno być tak, że nie ma stref, do których się nie jeździ, bo jest niebezpiecznie, że możesz nawet za dnia stracić auto, życie, portfel, telefon, cokolwiek. A, bo to tam jest niebezpiecznie, a tu jest bezpiecznie. No jak widać i tu, i tam jest niebezpiecznie, tylko tam jeszcze bardziej. I oczywiście z każdych badań i statystyk to wychodzi, że w Stanach Zjednoczonych nie jest wcale bezpiecznie. No, w porównaniu do Polski to jest tam bardzo niebezpiecznie, w porównaniu do Chin również. No i może przejdę do tej drugiej kwestii. Wróciłem też, bo wyjeżdżam do Chin. W końcu Chiny się otwierają. Już można aplikować o wizę studencką X1 i tylko czekam teraz na dokumenty z uczelni, żeby wyfrunąć do Chin i wyjechać tam na jakiś czas. Zobaczymy jaki, czy bezpośrednio tak zostanę tam rok, czy może pół roku i potem znowu tam wrócę, czy może tam wyjadę na parę lat. Zobaczymy, to jest wielka niewiadoma. Zobaczymy, czy mi się tam w ogóle spodoba. Ja wiem, że jest wiele kwestii związanych z Chinami, które no są lepsze niż w Polsce nawet, tak, że technologia jest na o wiele wyższym poziomie, tam bezpieczeństwo też jest minimalnie wyższe niż w Polsce, no a także są olbrzymie możliwości, jeżeli chodzi o rozwój. Ja uważam, że jeszcze jestem w tym wieku, w którym warto inwestować w siebie, żeby później móc z tego czerpać i uważam, że powinienem nauczyć się języka chińskiego do poziomu, w którym będę mógł robić w nim biznes, pracować w nim i tak dalej, ponieważ to jest język przyszłości, tym bardziej w Polsce, gdzie środowisko sinologiczne osób znających język chiński jest mikroskopijne. Tak jak pojechałem do Stanów, do Anglii, do innych państw, pełno jest Chińczyków i tam no, nie potrzeba osób, które znają na swoim poziomie chiński do pracy, a w Polsce znaj chiński na HSK 4, czyli no to takim poziomie jakby B2 i już dostaniesz pracę praktycznie od ręki, bo poszukują takich ludzi, którzy znają dobrze polski, angielski, chiński, ale takich osób jest bardzo mało po prostu. No i ogólnie nie wiem, zobaczymy, co wyjdzie z tymi Chinami, czy będę swój biznes rozkręcał, czy będę dla kogoś pracował, ale na pewno będę bardzo użyteczny dla Polski, jeżeli będę znał ten język, realia życia w Chinach, będę mógł o tym pisać, nagrywać dla Was. No to jest główny też, znaczy dobrze, to jest jeden z głównych celów, czyli nagrywanie dla Was, jak wyglądają rzeczywiście Chiny, jak wygląda Kanton. Będę więcej nagrywał raczej o kwestiach związanych z życiem codziennym niż politykował, no bo tam nie ma za bardzo co mówić o polityce takiej, bo to nie wygląda jak u nas, no po prostu.
Oczywiście o tym też będę mówił, natomiast już uprzedzam, przenoszenie kalek z naszej kultury, cywilizacji na to, co się dzieje w Chinach, to jest zupełnie coś innego, więc na pewno moje komentarze będą zupełnie inne. Powiem Wam, że nagram niedługo też krótki odcinek, bardzo krótki, o tym, o czym rozmawiałem z dwiema osobami, które protestowały na placu Tiananmen w 1989 roku i co mówiły na ten temat z perspektywy czasu, bo to jest bardzo zaskakujące. Aż się zdziwiłem, że takie rzeczy usłyszałem, ale o tym w następnym programie chińskim, takim, no może można powiedzieć, bo ten nie jest do końca chiński, tylko taki w połowie chiński. I co jeszcze Wam powiem? No, fajnie, prawda, poznać perspektywę amerykańską i zaraz wybrać się do chińskiej, bo jednak wiele, wiele na to wskazuje, także no ten konflikt, ta taka zimna wojna, niektórzy już mówią, będzie narastał pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi i ciekawa będzie pozycja Rosji w tym. Ja też studiowałem, prawda, na studiach wschodnich, więc też trochę znam, znaczy trochę, no dość dobrze znam język rosyjski na tyle, żeby móc sobie poczytać o tym, trochę postudiowałem tego, tak, i dalej będę mógł się interesować, co będzie Rosja robiła w tym układzie amerykańsko-chińskim, co z Tajwanem i tak dalej. Będę mówił o tym, co mówią normalni ludzie, co jest w gazetach, co o tym myślą, prawda, jak to wygląda też z perspektywy Chin, chińskiej. Mogę powiedzieć też wprost, że wielu Chińczyków, którzy zamieszkują Polskę, otwarcie popiera taki silny nacjonalizm chiński, żeby zająć Tajwan, ale to tak tylko pokrótce powiem. Jest wiele rzeczy, które Wam jeszcze opowiem przed wyjazdem, ponieważ po prostu warto opowiedzieć wcześniej, żeby później to sprawdzić i porównać sobie z Wami, widzami, jak to rzeczywiście wygląda. Nie będę przedłużał, podsumuję, że Stany Zjednoczone mi się nie spodobały, jechałem raczej z założeniem dość neutralnym, tak, pomimo tego, że mam opinię na temat tego kraju, dość dużo wiem o tym kraju, no bo ze względu po prostu na silny wpływ kulturowy amerykański, głównie propagandowy, no niestety Polacy, może jeszcze jedno słowo, są bardzo zakompleksieni względem Zachodu, Stanów Zjednoczonych. A powiem Wam, że życie w Polsce jest o wiele lepsze niż w Stanach Zjednoczonych. Ten kraj dąży do upadku. Polska oczywiście teraz ma wiele różnych problemów, ale one są przejściowe w porównaniu do systemowych problemów, które są w Stanach Zjednoczonych. Ten kraj się zmieni nie do poznania. Wydaje mi się, że jeszcze jedna, dwie elekcje, może trzy, w sensie wyborcze cykle, i nie będzie możliwości innej niż to, że partia republikańska zmieni całkowicie swój charakter, przestanie być taką, jak teraz Trump wprowadzi, prawda, America First, klasa robotnicza biała głosuje na partię republikańską, będą musieli przebranżowić się na partię, jakby powiedzieć, multietniczną, taką no, klasy robotniczej reprezentację, co jest pewnym paradoksem, prawda, po prostu ludzi, którzy chcą pracować, chcą tam się rozwijać i tak dalej, przeciwko Partii Demokratycznej, która reprezentuje zupełnie inne wartości. Ale o tym też kiedyś indziej, na pewno w oddzielnym odcinku, jak to się ma, jak już będę w tych Chinach, żeby też porównać, opowiedzieć o tym, co myślę, gdzie będą Stany Zjednoczone, gdzie będą Chiny za x lat, jak już będę mógł to rzeczywiście porównać. Jeżeli macie jakieś pytania a propos Stanów Zjednoczonych, Chin, nie wiem, tego co będę robił teraz, to zachęcam do zadawania. Na pewno będę Wam pokazywał, co robię, opowiadał o tym. Wybieram się na pewno na forum gospodarcze, do forum ekonomiczne do Karpacza, więc na pewno coś tam ciekawego też nagram, ale póki jestem w Warszawie, będę dla Was nagrywał jakieś swoje przemyślenia na przeróżne tematy. Trzymajcie się, pozdrawiam, czołem!